Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się historii zaginięcia sześcioletniej Therese VanderHeyden-Walsh. Historii, w której właściwie od samego początku wiemy, kto jest winny i co się wydarzyło. Jednak mimo to sprawa ta do dzisiaj pozostaje niewyjaśniona. Zapraszam do słuchania. Zanim zajmiemy się samym zaginięciem Therese, żebyśmy lepiej zrozumieli, co tak właściwie się wydarzyło i dlaczego stało się tak, jak się stało, muszę nakreślić Wam tło tej historii, a mianowicie opowiedzieć Wam o jej rodzicach. Dziewczynka była pierwszym i jedynym dzieckiem Francisa Walsha i Merle VanderHeyden. Francis i Merle poznali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Fort Meade w stanie Maryland. W tamtym czasie oboje służyli w wojsku i oboje stacjonowali w tamtym miejscu. On miał stopień majora, a ona porucznika. Służyli w wywiadzie wojskowym. Merle była przeszkolona w kontrwywiadzie, jednak w tamtym momencie przydzielono ją do zadań administracyjnych. Zajmowała się dokumentacją i analizą. Opisuje się ją jako wyjątkowo inteligentną kobietę. Gdy się poznali, Francis właśnie rozwiódł się po dziesięciu latach małżeństwa. Zdecydowanie nie był gotowy na nowy związek, a już na pewno nie szukał kogoś, kto miałby mu zastąpić byłą żonę. Jak sam powiedział, chyba czuł się trochę samotny i chciał miło spędzić wieczór, więc zaprosił Merle na randkę. Z jego założeń o niezobowiązującym spotkaniu nic jednak nie wyszło i już rok później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, para pobrała się w kaplicy bazowej w obecności kilkorga przyjaciół. Dwa lata później Merle ostatecznie zrezygnowała z pracy w armii. Była znudzona tym, że powierza jej się jedynie zadanie administracyjne, mimo że wcześniej przeszkolona była przecież w kontrwywiadzie. Nie ma tego w źródłach, ale podejrzewam, że oprócz znudzenia musiała być też tym nieźle wkurzona. Niemniej kilka miesięcy później Francis został przeniesiony i małżeństwo przeprowadziło się do Huntsville w Alabamie. W tamtym czasie para bardzo często już się ze sobą kłóciła. Zdecydowanie nie można powiedzieć, że byli zgodnym i szczęśliwym małżeństwem. Mimo wszystko w pewnym momencie Merle zaszła w ciążę i czwartego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku na świat przyszła Therese.
Francis miał nadzieję, że narodziny córki naprawią coś w ich małżeństwie, ale niespodzianka, tak się nie stało. Dziecko jedynie zwiększyło napięcie między nimi. Rok później, w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, mężczyzna został ponownie przeniesiony, tym razem na Hawaje. Znów miał nadzieję, że tym razem przeprowadzka naprawi ich małżeństwo. W końcu mieli przenieść się do raju na ziemi, ciepłego miejsca z egzotyczną roślinnością, otoczonego błękitną wodą. Miejsca, o którym miliony ludzi marzy, żeby chociażby spędzić w nim wakacje. A tymczasem oni mieli zamieszkać tam na stałe. Ponownie, jak można było się tego spodziewać, przeprowadzka nic nie zmieniła. A może nawet jeszcze pogorszyła relacje pomiędzy nimi. Mieszkanie na Hawajach wiązało się z izolacją od prawie wszystkich przyjaciół i członków rodziny. Oboje czuli się tam po prostu dość samotnie, więc tym bardziej wyładowywali swoje frustracje na sobie nawzajem. Ostatecznie Francis wyprowadził się z domu i w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku złożył wniosek o rozwód. Po tym, jak przez cztery miesiące mieszkał w swoim samochodzie, była to dość logiczna i zrozumiała decyzja. Ich małżeństwo pełne było kłótni i nieporozumień, ale to nie skończyło się bynajmniej wraz z rozwodem. W grudniu Merle oskarżyła swojego byłego męża o wykorzystywanie seksualne ich córki. Już teraz mogę wam zdradzić, że o żadnym wykorzystywaniu nie było tutaj mowy. Była to po prostu zemsta ze strony kobiety i próba odebrania mu prawa do kontaktów z dzieckiem. Jednak, żeby to udowodnić, Francis musiał poddać się dość upokarzającym dla niego testom. Dość znamienne jest również to, co powiedziała pani psycholog wynajęta przez samą Merle. Według niej dziewczynka cierpiała na tak zwany zespół separacji rodzicielskiej, który polegał na tym, że jeden z rodziców przekonuje dziecko, że ten drugi rodzic jest zły. Jest to taka forma prania mózgu. Co więcej, zarówno psycholog, jak i pracownik socjalny stwierdzili, że Therese była poddawana praniu mózgu, aby uwierzyła, że ojciec ją wykorzystywał. Gdyby Merle otrzymała prawo do opieki nad córką, najprawdopodobniej uciekłaby z nią i już nigdy nie pozwoliłaby Francisowi na kontakty z dzieckiem. Sędzia przyjrzał się tym opiniom oraz temu, że nie było żadnych dowodów wskazujących na to, że mężczyzna wykorzystywał swoją córkę. Ostatecznie to właśnie ojciec otrzymał pełne prawo do opieki nad Therese. Uzasadniono to faktem, że Merle była nieprzewidywalna i zdaniem sądu rażąco lekceważyła potrzeby dziecka.
Dzień później kobieta opuściła Hawaje i zamieszkała w kontynentalnej części Stanów, aby być bliżej swojej rodziny. Zgodnie z wyrokiem nie mogła odwiedzać swojej córki bez nadzoru i co więcej, pierwsza wizyta mogła odbyć się dopiero po tym, jak Merle przejdzie ocenę psychiatryczną, na co nie chciała się zgodzić. Mimo to mogła dzwonić do dziewczynki, co regularnie robiła. Podarowała jej nawet lalkę Barbie, która na pupie zapisane miała jej numer telefonu wraz z dopiskiem odbierz telefon. Ale to nie koniec dziwnego zachowania kobiety. Po rozwodzie Francis również ostatecznie zakończył swoją karierę wojskową i zaczął pracować jako kierownik banku w Honolulu. Zaczął również spotykać się z niejaką Janice Anderson. Jednak ich pierwsza randka zdecydowanie nie należała do idealnych. Podczas niej ni stąd, ni zowąd pojawiła się Merle i zaczęła na nich krzyczeć. Zdenerwowany mężczyzna poprosił swoją nową dziewczynę, aby wsiadła do samochodu i poczekała tam, podczas gdy on rozmówi się z byłą żoną. Po chwili jednak Merle zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Ona również wsiadła do auta i wykrzykując przekleństwa próbowała porazić Janice paralizatorem. Na szczęście bateria była zbyt słaba, czy też moc była zbyt niska i kobiecie nic się nie stało. Wściekła Merle wyrwała jednak jakiś przewód w aucie i uciekła, zostawiając zszokowaną parę w samochodzie, który nie mógł ruszyć. Na szczęście jednak ta sytuacja nie zniechęciła Janice i ostatecznie wyszła ona za mąż za Francisa, z którym stworzyła szczęśliwe małżeństwo. Starała się być również dobrą macochą dla Therese. Dziewczynka początkowo była dość nieśmiała i cicha, jednak w końcu się przełamała i poczuła się w nowym domu jak u siebie. Dziewczynka wysłana została również na terapię, aby mogła przepracować to wszystko, co przeżyła przez Merle. Z czasem telefony od matki stawały się coraz rzadsze i Francis miał nadzieję, że za jakiś czas kobieta całkowicie zniknie z ich życia i że będą mogli być szczęśliwi jako nowa rodzina. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku okazało się jednak, że Merle miała inne zamiary. Cały poprzedni tydzień Therese uczestniczyła w zajęciach pod nazwą Summer Fun, organizowanych przez przedszkole. Tego popołudnia dzieci miały wziąć udział w zajęciach z pływania, jednak zanim zaczęły się do nich przygotowywać, czekała ich krótka przerwa na boisku. Podczas pilnowania dzieci na dworzu nauczycielka zauważyła dziwnie wyglądającą kobietę w dużych okularach przeciwsłonecznych i kapeluszu, która kręciła się nieopodal. Wydała jej się dość podejrzana i po prostu dziwna, ale w sumie nie zrobiła nic złego, a kobieta miała pod swoją opiekę sporo dzieci, więc nie przejęła się nią zbytnio.
Dopiero gdy przerwa się skończyła i wszystkie dzieci usiadły na swoich miejscach, okazało się, że brakuje Therese. Nauczycielka zaczęła jej szukać i wypytywać innych pracowników przedszkola, czy jej nie widzieli, i okazało się, że jeden z nich widział, jak właśnie ta kobieta w okularach przeciwsłonecznych i kapeluszu, trzymając Therese za rękę, wyprowadziła ją z terenu przedszkola i wsiadła z nią do szarego kombi. Gdy tylko dyrektorka przedszkola zadzwoniła do Francisa i poinformowała go o tym, co się wydarzyło, ten już wiedział, kim była ta dziwna kobieta. Był pewien, że była to Merle. Rodzina i przyjaciele mężczyzny szybko udali się na lotnisko, gdzie przyglądali się wszystkim pasażerom w nadziei, że wypatrzą pośród nich Therese i jej matkę. Tymczasem Francis i Janice objeżdżali okolice, szukając ich wśród przechodniów. Robili to od dnia porwania przez kilka następnych tygodni. Niestety bezskutecznie. Oczywiście natychmiast o całej sytuacji poinformowano również policję i właściwie przez cały czas była tylko jedna podejrzana w tej sprawie i była nią Merle. Nie wiem, czy w ogóle rozważano jakieś inne opcje, ale jeżeli tak, to nie ma o nich słowa w źródłach. Dziewczynka została porwana dwudziestego drugiego czerwca, a czwartego lipca wypadały jej szóste urodziny. Wszyscy gdzieś z tyłu głowy mieli nadzieję, że tego dnia nastąpi jakiś kontakt z jej strony. Że może matka chociaż tego szczególnego dnia pozwoli jej zadzwonić do ojca i dać mu chociaż znać, że nic jej nie jest i jest cała i zdrowa. Nic takiego jednak nie miało miejsca. dwudziestego szóstego lipca policja wydała oficjalny nakaz aresztowania Merle, a już tydzień później, drugiego sierpnia, F B I wydało swój własny nakaz aresztowania. Wtedy też oficjalnie F B I włączyło się do tej sprawy. Oczywiście rozbudziło to nadzieję na szybkie i pozytywne zakończenie. Na znalezienie Therese w najbliższym czasie. To w końcu F B I. Niestety nie było to takie proste. Uważało się, że Merle miała pewne problemy psychiczne. To właśnie dlatego sąd nakazał jej poddać się ocenie psychiatrycznej, zanim będzie mogła spotykać się z córką. Mimo to wciąż miała dostęp do broni palnej. Była więc uzbrojona i bardzo niebezpieczna. Mogła stanowić zagrożenie nie tylko dla Therese, ale również dla każdego, kto próbowałby odebrać jej córkę. Co więcej, była byłą agentką wywiadowczą armii amerykańskiej. Wiedziała, jak wtopić się w tłum i jak po prostu zniknąć bez śladu. Potrafiła unikać policji i stworzyć nową tożsamość dla siebie i dla swojej córki. Pokazała już również, że potrafi tak wyprać mózg swojemu dziecku, że to wierzyło w rzeczy, które nigdy nie miały miejsca.
Bez wątpienia potrafiła też sprawić, aby Therese zapomniała o życiu, które prowadziła przed porwaniem. Mimo tych wszystkich trudności detektywi musieli jednak poprowadzić śledztwo i próbować znaleźć kobietę i jej córkę. Wkrótce F B I miało tysiące stron raportów. Nad tą sprawą spędzono długie godziny. Bardzo szybko jednak zaczęto uważać, że Merle jest wspierana przez swoją rodzinę mieszkającą w Teksasie i w Colorado. Nikt nie potrafił im tego jednak udowodnić i podążając za tym tropem, ostatecznie odnaleźć zaginioną sześciolatkę. Francis postanowił również wynająć własnego prywatnego detektywa, który miał zająć się tą sprawą. Co ciekawe, bo to nie udało się zwykłym śledczym, albo udało się, ale nigdy nie poinformowano o tym opinii publicznej, prywatny detektyw przepuścił numer ubezpieczenia Merle przez krajową bazę danych i dało to rezultaty. Udało mu się znaleźć informację o tym, że numer ubezpieczenia kobiety został użyty w Colorado Springs latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Oficjalnie uważa się jednak, że to nie Merle użyła tego numeru, ale że został on użyty, aby popełnić jakieś oszustwo socjalne. Nieco później z kolei udało się powiązać rodzinę Merle, mieszkającą w Nederland w Teksasie, z zakupem furgonetki marki Ford. Było to o tyle istotne, że doprowadziło to detektywów do Daytona Beach na Florydzie i do kobiety o nazwisku Mary Jean Hamm. A właściwie nie tyle do samej kobiety, ale do kserokopii jej prawa jazdy. I ku zaskoczeniu wszystkich na zdjęciu nie była żadna Mary Jean, ale Merle, tyle że w kiepskiej jakości peruce i okularach. Oczywiście szybko udano się pod adres podany w dokumencie, ale kobieta już tam nie mieszkała. Dało to jednak pewność, że Merle wciąż żyje i że wciąż prowadzi życie uciekinierki. Oczywiście dane Mary Jean Hamm zostały wzięte pod lupę, ale nigdy więcej nie zostały użyte. Co jednak znamienne, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku furgonetka została sprzedana szwagierce Merle. Gdy tylko to odkryto, miejscowy policjant pojechał do domu tej szwagierki, jednak niestety nie miał żadnego nakazu rewizji, więc nie został wpuszczony do środka. Być może Merle była nawet wtedy w budynku, jednak niestety tego się już nigdy nie dowiemy. Zanim detektywi zdobyli nakaz przeszukania, samochód został już całkowicie wyczyszczony z odcisków palców i innych dowodów kryminalistycznych.
Jeden z agentów stwierdził, że jego zdaniem dla Merle musi być to bardzo zabawne i to musi bardzo łechtać jej ego, że potrafi przechytrzyć agentów F B I i zawsze być o krok przed nimi. Było więc jasne, że rodzina Merle musi wiedzieć, gdzie kobieta się ukrywa. Co więcej, pomagali jej. Pewnego dnia jeden z detektywów pojechał do Colorado, aby szpiegować siostrę Merle, dyrektorkę szkoły. Usiadł obok niej podczas meczu futbolu i podsłuchiwał jej rozmowy, ale nie przyniosło to nic nowego. Następnego dnia poszedł do jej domu pod pretekstem szukania jakiegoś adresu i zajrzał do środka, sprawdzając, czy nie ma tam aby jakichś zabawek, które oczywiście mogły należeć do Therese. Podczas krótkiej rozmowy nie zauważył jednak żadnych śladów obecności dziewczynki w tym domu. Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Francis poleciał do Teksasu wraz ze swoim szwagrem, emerytowanym policjantem. Pojechali wynajętym autem na ulicę zamieszkałą przez rodzinę Merle i mieli nadzieję, że kobieta pojawi się tam wraz z córką. Zostali jednak pogonieni przez straż sąsiedzką. Później zostali jeszcze zauważeni przez braci kobiety, gdy parkowali przy lokalnym seven eleven i uciekli, gdy tylko mężczyźni podeszli do ich samochodu. Francis wydał fortunę na próby odnalezienia swojej córki. Poświęcił temu całe swoje życie, a niestety był w stanie dotrzeć jedynie do drobnych śladów, które zostawiała Merle. Okazało się na przykład, że kobieta musiała planować porwanie Therese od długich miesięcy. Udało się ustalić, że kupiła akt zgonu dziecka w Salt Lake City i prawdopodobnie użyła go do stworzenia nowej tożsamości dla swojej córki. Jej numer ubezpieczenia z kolei był używany w Mesie w Arizonie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli rok przed porwaniem, wraz z nazwiskiem Pat Doherty. Jej numer ubezpieczenia w ogóle był wielokrotnie używany w latach po porwaniu na terenie całego Teksasu. W Houston założyła nawet skrytkę pocztową pod swoim prawdziwym nazwiskiem. Prywatni detektywi wynajęci przez Francisa odkryli jednak, że Merle podczas swojej ucieczki posługiwała się co najmniej dziesięcioma różnymi tożsamościami. Po latach Francis bardzo gorzko skomentował pracę policji. W jednym z wywiadów powiedział: każdy trop, który udało się odnaleźć, był albo badany zbyt późno, albo był spartaczony. Policja wykonała dużo pracy, ale nie jest to dla nich sprawa o wysokim priorytecie. To nie jest baron narkotykowy, ani ktoś, kto stanowi zagrożenie dla ludzi na ulicy. To tylko ingerencja w opiekę. Ale to moja córka. Z czasem też coraz trudniej było wzbudzić zainteresowanie tą sprawą.
Pojawiło się wiele nowych przypadków zaginięć dzieci, które w dodatku o wiele bardziej rokowały. Nie trudno sobie wyobrazić, jakie to wszystko musiało być dla niego trudne. Przez pięć lat drzwi do pokoju Therese były zamknięte, ponieważ sam widok jej rzeczy był dla Francisa nie do zniesienia. A i tak za każdym razem, gdy przechodził obok, musiał zmagać się z falą smutku i wspomnień. Zdaniem Francisa Merle w ucieczce z dzieckiem pomogła dość kontrowersyjna organizacja o nazwie Dzieci Podziemia. Organizacja pomogła w ucieczce na przykład czteroletniej Emily Sawyer i jej matce, których historia jest niezwykle podobna do historii Therese. Emily urodziła się szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku jako córka Carol i Daniela Sawyerów. Małżeństwo rozwiodło się jednak już dwa lata po jej narodzinach i mężczyzna dość szybko ponownie się ożenił. Po tym Carol oskarżyła go o wykorzystywanie seksualne ich córki i złożyła wniosek do sądu, aby odebrano mu prawo do odwiedzin. Ostatecznie jednak siedmiomiesięczne dochodzenie nie wykazało żadnych dowodów na poparcie tych oskarżeń. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku Emily spędzała święta wielkanocne w domu swojej matki. Dzień później Daniel miał uzyskać pełne prawo do opieki nad dziewczynką, jednak kiedy przyjechał ją odebrać, w domu nie było już ani jej, ani jej matki. Po prostu rozpłynęły się w powietrzu. A do pomocy w ich zniknięciu przyznała się Faye Jäger, liderka Dzieci Podziemia. Później Daniel pozwał rodzinę Carol, ponieważ jego zdaniem pomogli kobiecie w ucieczce i ukrywaniu się, jednak ostatecznie nie znaleziono na to żadnych dowodów. Jak sami słyszycie, jest to sprawa wręcz bliźniaczo podobna do historii Merle i Therese. Czym jednak zajmowała się ta tajemnicza organizacja o nazwie Dzieci Podziemia? Była to organizacja stworzona właśnie przez Faye Jäger, która pomagała uciec i ukrywać się rodzicom, których dzieci wykorzystywane były przez drugiego rodzica. W skrócie system wyglądał tak, że bardzo ciężko było zabronić jednemu z rodziców widywania się z dzieckiem, nawet gdy był on oskarżony o wykorzystywanie go. Sprawy w sądach rodzinnych ciągnęły się latami, przez które dzieci wciąż widywały się z rodzicem, który je krzywdził. Ostatecznie też bardzo trudno było udowodnić komuś wykorzystywanie, jeżeli ta osoba nie dokumentowała tego zdjęciami czy filmami. W takiej właśnie sytuacji była Faye i postanowiła stworzyć siatkę ludzi, którzy pomagaliby zniknąć rodzicowi z krzywdzonym dzieckiem, nadać mu nową tożsamość i żyć życiem zbiega, ale ostatecznie uratować syna czy córkę z rąk pedofila. Zdaniem Faye organizacja pomogła tysiącom takich dzieci. Początkowo grupa działała w ukryciu, ale rozgłos zyskała na początku lat dziewięćdziesiątych, I podobno wciąż działa. To dość ciekawe, ponieważ ludzie, którzy w niej działają, pomagają innym w obejściu prawa i tak naprawdę, gdy już wystawione są listy gończe, to pomagają im w przestępstwie. A mimo to organizacja wciąż działa i wciąż są bezkarni. Niemniej nie ma żadnego potwierdzenia, że Merle szukała pomocy u dzieci podziemia. To pozostaje jedynie teorią Francisa. Mężczyzna zajmował się jednak nie tylko poszukiwaniami swojej córki i teoriami na temat tego, kto może mieć jakąś wiedzę na temat miejsca jej pobytu. Pomógł założyć również Hawaii State Clearing House on Missing Children, organizację zajmującą się koordynowaniem poszukiwań zaginionych dzieci i podnoszeniem świadomości na temat ich zaginięć. Był przekonany, że gdyby taka organizacja istniała przed rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, jego córka bardzo szybko zostałaby odnaleziona. Zdawał sobie sprawę, że w jego przypadku jest już za późno, ale chciał mieć pewność, że żaden inny rodzic nie będzie musiał przechodzić tego, co on. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku pojawił się również w odcinku Unsolved Mysteries. Oczywiście chciał, aby jak najwięcej osób dowiedziało się o zaginięciu jego dziecka i miał nadzieję, że ktoś, kto coś wie, odezwie się po emisji odcinka i dzięki temu uda się odnaleźć Therese. Jednak nic takiego niestety się nie wydarzyło. Niestety Francis nigdy nie doczekał się odnalezienia Therese. Zmarł we śnie na zawał serca we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Janice powiedziała później: Nie mam wątpliwości, że to było spowodowane stresem. Odkąd odeszła, był naprawdę przygnębiony. Jak można powiedzieć, pogódź się z tym? Nie można się z tym pogodzić. Tatuś nigdy nie przestał jej szukać. Kochał ją bardziej, niż ona kiedykolwiek będzie wiedzieć. Janice zmarła w dwa tysiące czternastym roku, również nigdy nie dowiadując się, gdzie jest Therese. Dziś dziewczynka miałaby już trzydzieści dziewięć lat, czyli byłaby w wieku, w którym była jej matka, gdy ją porwała. Wciąż nie wiemy, gdzie jest i czy w ogóle pamięta swojego ojca i życie przed porwaniem. A jeżeli pamięta, to co o nim myśli, ponieważ matka na pewno wmówiła jej, że uratowała ją z piekła. Nie wiadomo również, czy zdaje sobie sprawę, że jest właśnie tą zaginioną od trzydziestu trzech lat Therese. Z kolei jeżeli Merle wciąż żyje, to ma dzisiaj siedemdziesiąt trzy lata. Być może wciąż nosi peruki i okulary, żeby ukryć swoją prawdziwą tożsamość. A może nie jest to już potrzebne.
Wiadomo natomiast, że ma dostęp do broni palnej i że może być niebezpieczna. Przez te wszystkie lata zgłoszono, że widziano ją w Alabamie, na Florydzie, w Luizjanie, Colorado i Teksasie. Nigdy jednak policjanci nie przybyli na miejsce na tyle szybko, aby ją złapać. Na koniec zostawiłam jeszcze jedną teorię, która jest szczególnie smutna. Możliwe, że Merle zabiła Therese jeszcze przed swoją ucieczką z Hawajów i ukryła jej zwłoki na wyspie. Teoria wzięła się stąd, że w czerwcu dwa tysiące czternastego roku w Honolulu znaleziono rozłożone ciało w metalowym pojemniku ukrytym wewnątrz pudła. Szczątki były w takim stanie, że nie można było nawet określić rasy czy płci, ale ustalono, że należały do dziecka w wieku od dwóch do sześciu lat, które miało około dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Proces rozkładu był na tyle długi, że z ciała został jedynie szkielet. Może Merle zabiła dziewczynkę tylko po to, aby Francis nie mógł jej mieć i resztę życia spędziła na ukrywaniu się przed sprawiedliwością. Mimo wszystko mam jednak nadzieję, że tak się nie stało. Życie, nawet życie z taką matką, mimo wszystko wydaje mi się lepsze niż taka opcja. I na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że nie słyszeliście wcześniej o tej sprawie i że udało mi się Was zaciekawić i opowiedzieć o czymś nowym. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co myślicie o tej sprawie. Czy uważacie, że Merle udałoby się ukrywać przez te wszystkie lata i Therese już jako dorosła kobieta nie chciałaby skontaktować się z ojcem? A może tak wyprała jej mózg, że faktycznie nie pamiętała, że kiedyś była Therese? Albo naopowiadała jej takich rzeczy, że nie chciała mieć nigdy więcej nic wspólnego ze swoim ojcem. Dajcie koniecznie znać, co myślicie. A tymczasem trzymajcie się bezpiecznie i do usłyszenia niedługo.